I taka oto sytuacja poranna. Kawusia, nasza kuchnia. Tuż po remoncie ściana została wyburzona i kuchnia teraz jest połączona z jadalnią, z, z bawialnią, no po prostu ze wszystkim jest połączona. Ostatnia faza remontu to oczywiście zrobienie mebli, które postanowiłem zrobić sam. No więc y, powstały tu różnego rodzaju y, szafki, zakamarki. Teraz kończę robić te y, no, fronty. Y, lampa bardzo ładna. I oczywiście clue tematu to dwie wielkie wyspy z płytą, z jakimiś tam urządzeniami, które się otwierają, żeby sobie coś tam podłączyć. Niestety drewno dębowe, które zakupiłem, miało być suche, bo chłop, który sprzedawał, mówi: panie, jakie to suche drewno. Ja się nawet bałem, żeby ono samo zapłonu nie dostało. No ale niestety samo zapłonu nie dostało, natomiast dostało samo pęknięcie. I spójrzmy, jak to wygląda. Proszę. Teraz pewnie wszyscy, co mi sprzedali dęba, zastanawiają się, e, o kim mówię, więc spokojnie informacja pójdzie na priv. <laughs> Gdyby to pęknięcie było w, w jakimś meblu, który jest bardziej rustykalny, nie wiem, w tej lampie, e, która ma naturalne pęknięcia, sęki, to wszystko jest jej urodą, to wtedy y, bym się tylko cieszył, że tak fajnie mi to jeszcze ładnie pękło. Natomiast w takim e, e, meblu takie pęknięcie po prostu wygląda na pęknięcie. Dobra, ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, zbliża się długi weekend, a wiadomo, że w długi weekend może się przydać nie tylko, prawda, taka, taka płyta, gdzie można coś ugotować, ale też blat, na którym można, prawda, coś e, zjeść. Ja znalazłem w garażu takie e, listewki. Ich największą zaletą jest przede wszystkim to, że są. Po drugie są z drewna egzotycznego, mm, więc zaraz spróbuję wykonać intarsję z naciskiem na słowo spróbuję. Oczywiście co to jest intarsja, wszyscy wiedzą, szczególnie ebeniści. No więc plan jest taki. Przykładnica, frezarka i do roboty.
No i tak oto po czterech godzinach pracy, ponad czterech, yy, blat jest gotowy. Nikt się nigdy nie zorientuje, że był pęknięty. Przechodzę do ostatniego etapu, do woskowania. Wyszło bardzo pięknie. Wniosek jest jeden. Kochajcie artystów, kochajcie stolarzy i kochajcie ludzi, którzy sprzedają suchego dęba.